Elo, witam Was minileo, a to jest kolejny mini vlog. Dzisiaj mam do przekazania parę informacji. Yy, jakby to, jakby to powiedzieć. Dru- w najbliższą niedzielę, to jest drugiego czerwca, teraz tą niedzielę, yy, wyruszam w daleką podróż. Nie bójcie się, nie zaniedbam filmików. Postaram się nagrać sobie trochę wcześniej, wrzucić na YouTube'a. Abyście przez ten czas, jak, jak ja będę podróżował, można powiedzieć, mieli co oglądać. Mm, daleką podróż. Myślicie, co, gdzie i jak. To za chwilę. Tak więc, co, gdzie i jak. W najbliższą niedzielę, czyli drugiego czerwca, teraz tą niedzielę, wyruszam w daleką podróż. Gdzie, co i jak. Wyruszam w daleką podróż do United States of America, do U S A, do Stanów Zjednoczonych. Myślicie, po co, gdzie i w ogóle. Po co? Szczerze, sam jeszcze do końca nie wiem. A gdzie? Dokładnie do miejscowości Texas. Do miejscowości Texas. Mm, po co? Tak, po pierwsze, ja latam na około tak półtora, dwa miesiące mniej więcej. Tam do końca lipca jakoś tak mniej więcej, bo potem wracam. Tak, mam bilet powrotny, wracam i, i, i na kolonię do, do Włoch jadę. Mam zapłacone, nie będę tego marnował. Bilet powrotny mam. Yy, z tego, znaczy jadę tam po pierwsze z tego względu, że mam nadzieję albo po wakacjach już, po tych wakacjach, albo dopiero jak skończę, myślę, tutaj szkołę, czyli gdzieś dziewiętnaście dwadzieścia lat, bo mam zamiar technikum, czyli technikum jakbym skończył, mam zamiar tam wyjechać na stałe. Yy, więc teraz jadę tam, mam okazję teraz tam jechać. Kaska się nazbiera, mam okazję tam jechać, yy, po prostu obczaić co i jak, jak tam z pracą potem będzie, jak z lokum, jak yy, ogólnie wszystko. Na początek myślałem lokum, no z tym może większy problem, jednak szesnaście lat i praca to nie bardzo. Nie bardzo wyszło to załatwić. Mam tam rodzinę, mam tam ciocię z wujkiem, właśnie też mieszkającym tam w Teksasie, tam w Dallas dokładnie, daleko od Teksasu, tam gdzie mniej więcej jest lotnisko. Tam no, trochę od lotniska, że albo zatrzymię się u nich na początku, a jakby się udało znaleźć własne lokum, jeżeli bym wyjechał później, czyli dopiero to tam cztery lata na stałe, no to własne lokum, a na początek jak się nie uda, to wiadomo u nich. Zatrzymam na pewien czas. Jak będzie z nagrywaniem? Nagrywanie będzie, zostanie tak było. Owszem, będą wiadomo inne strefy czasowe, czyli ja tam będę wrzucał u siebie jakby w dzień, u was to będzie noc, będziecie musieli czekać do następnego dnia tak jakby, albo coś takiego, tak to spróbuję jakoś rozkminić. Może się uda, jeżeli na przykład tam była osiemnasta, dziesięć godzin około, no to tu jest ósma. To muszę tak wieczorem, wiecz-, w sumie wieczorem wrzucać, u was to wtedy by było rano. To tak w miarę będzie szło. Albo u mnie rano, następnego dnia to tam już będzie, u was będzie jeszcze wcześniejszy dzień. Jakoś tak to rozkminić. Yy, no. No jak długo tam jadę jeszcze nie wiem dokładnie. Na razie jadę na około niecałe dwa miesiące, gdzieś półtora, dwa miesiące, bo teraz zaraz po czerwca do końca lipca. Obczaję tam wszystko, co i jak.
Wylatuję oczywiście z Katowic-Pyrzowic. No. Jeśli ktoś śledzi mojego Facebooka, to już na pewno o tym wie. Jest napisane na nim, że, że wyjeżdżam do U S A. Jeśli ktoś nie śledzi, może sobie go zalajkować, będzie, będzie na bieżąco. Bardziej nawet niż, niż, niż filmiki na YouTube czasami. Nagrywanie się zostanie tak jak zostało. Te nowe serie pojawią się jeszcze w tym tygodniu. Do niedzieli, w której będzie Skyrim. Yy, nie wiem, czy dodatkowo nie będzie niedzielnego jakby vloga po prostu z, już przed samym wyjazdem. Można powiedzieć, bo jak to mam, tam mam yy, lot mam od dwudziestej drugiej. Czyli myślę, że koło siódmej, szóstej najpóźniej bym to musiał nagrać. Ale to wyrenderuję, wrzucę, no to nagram to wcześniej. Po prostu wam to wrzucę trochę później. Coś takiego. Albo na, albo jakoś tak to rozkminię. Czy mogę tak nagrać to, wyrenderować, potem wrzucę na YouTube'a, ale co potem, że kompa jakoś wyłączył. Ja już tam pojadę, bo pociąg mam dziewiętnasta trzydzieści, coś jakoś tak mam pociąg. Z Rybnika mam na, na, na Katowice. Nie, wcześniej, wcześniej mam pociąg. osiemnasta trzydzieści. Mam pociąg, to jest około godzina, godzina piętnaście, tam jest o dwudziestej, dwie godziny potem jest ta odprawa, takie tam pierdoły, to, tamto, sramto, duperele. I, i wyruszam o dwudziestej drugiej i na miejscu będę gdzieś koło dziewięć dziesięć godzin, koło siódmej, siódmej, siódmej trzydzieści, ósmej, coś koło tego będę rano. Czyli u was to będzie jeszcze, jeszcze będzie noc, u nas jakby. Tam to będzie niby siódma, ósma, u nas tak z czasami. Nie wiem, która będzie dokładnie godzina. Jakby to na nas liczyć, no to będzie siódma, ósma, że cofniemy się jakby w czasie, można tak powiedzieć, no to to będzie inna godzina. A dobra, to, to, to tak na drugi plan. Wyjeżdżam, nie wiem jak na długo. Yy, tam będę normalnie potem nagrywał. Yy, jadę tam też jeszcze z drugiego powodu, na pewno <laughs> znacie ten powód. Yy, do Teksasu. Dlaczego do Teksasu? Ano dlatego. Nawet sprawdzę sobie dokładne informacje, żebym się nie pomylił, bo może się mylę. Ale raczej się nie mylę. Yy, tak. Pokaż ci, sobie sprawdzę tak na sto procent, bo nie jestem pewien. Mm-hmm. Tak, dobrze. Do Teksasu jadę z tego względu, no z tego względu, po co do Teksasu? Do Teksasu jadę, ponieważ urodziła się tam pewna osoba i mieszkają, mieszka tam pewna osoba, czy mieszka, jej rodzina tam mieszka. Pewno się domyślacie kto. Tak, jest to Selena Gomez. Urodziła się w Teksasie, dokładnie w Grand Prairie, Grand Prairie, Grand Prairie, nie wiem jak się czyta, pisze się Prairie, Grand Prairie, Texas. To jest to z tego, to stan Texas, to tam niedaleko, nie? Największe miasto, no, Houston, Dallas, no, że ja tam będę w pobliżu. Jeśli mi się uda odwiedzić <laughs> rodziców, że tak powiem, nie no, to, to jest taki żart, ale później, jeśli coś bym skminił, może uda mi się nawet ją kiedy spotkać, co by nie było takie złe, zajebiste, to skorzystam, no i mam zamiar tam zamieszkać. Na początek owszem mieszkanie, bo wiadomo, na dom nie będzie mi raczej w życiu stać. Też partnerstwo. Hmm. Czy ja wiem. Jak będzie się hajs zgadzał, to, to partnerstwo będzie.
I trzecia w sumie chyba sprawa, komputer. Myślę teraz jak z komputerem, bo czy brać swój ze sobą to jako dodatkowy bagaż, czy to bym to więcej wy, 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 wykosztowało, niż kosztuje już sama podróż. A druga sprawa z tym bagażem, komputer, czy tam nie kupić nowego, po prostu lepszego, bo jednak kasa jest, że mógłbym kupić nowy, tu zawsze będę mógł tu wrócić do mojego starego, mojej może starej świątyni, która nie jest jeszcze świątynią, ale będzie, tam będzie, myślę, świątynią. No. Coś mi tu wyskoczyło, nie wydawało mi się. Co jeszcze? No bo było takie, to wszystko tak z takiej informacji. Bonus, nie wiem czy będzie bonus, bonusu chyba nie będzie. Teraz y, rzecz dla niedowiarków. Bo jest, są i tacy, niedowiarkowie. O! Co to jest? Tak, to jest bilet. Bilet w jedną i w drugą stronę. Pognieciony. Jest w jedną i w drugą stronę. Z Katowic do Dallas. Drugi, szósty, trzynasty. Wylot dwudziesta druga. Katowice, Polska, Pyrzowice. Przylot około siódmej czterdzieści pięć następnego dnia oczywiście. Dallas, U S A. Dallas Love Field. Dokładne lotnisko. Chyba że gdzieś inne wiedzą. No i oczywiście tu jest tak, tak samo bilet powrotny. Tu, tu cena, cenę zasłonię. To my już ją widzieliście, ale dobra. Tak, dużo kosztuje. Znaczy w dwie strony, w jedną stronę nie jest aż takie drogie, ale w dwie strony. Tak, tym bardziej, że muszę mieć jako dorosły, jako no nie ulgowy, bo ulgowy do dwunastu lat. Idziemy z powrotem z Dallas do Katowic, wylot osiemnasta piętnaście, prawdopodobnie powrót około dziewiąta trzydzieści, dziewięć godzin, nie więcej. To czasowo tam jest takie popieprzone, no. No dobra. No, lo, linia lotnicza Lot Polish Airlines, samolot Boeing siedem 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 sześć siedem trzysta, typ taryfy First Minute. No. Bilecik jest, więc nie mówcie, że nie ma. Wszystko jest zaplanowane, wszystko jest opłacone. Teraz trzeba zajecha-, zajechać do Katowic, zalecieć do Dallas, potem jakoś przetransportować się do, albo do Teksasu, albo do Dallas zostanę. U, u, u wujków i ciociek. I cioci, i wujków, i cioci, i nie, kuzynów nie, kuzynów też nie, u wujków i cioci. Kto to jest, what the fuck? Spierdalaj. Hmm. No. A to chyba na tyle. Dzisiaj środa, pewno już jest, o tym już na pewno był Far Cry trzy. Jutro, nie wiem co będzie. Czwartek, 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 czwartek. Możliwe, że yy, Far Cry przyniosę na czwartek. Vlogi będą w środę. Piątek zaplanowany, sobota zaplanowana, niedziela Skyrim. Piątek, sobota nowa seria. A czy nie, czy uda mi się nagrać? Jed-, jeden na pewno, ale czy drugą serię nie wiem, czy mi się uda, bo mi tak mi laguje. Już bez nagrywania w miarę mało F P S, a z nagrywaniem to już jest masakra, bo dosyć, dosyć duże wymagania, jedna z nowszych gier. Dobra. Więc tak było chyba na tyle. Nie wiem, żadnych bonusów, mam coś ciekawego do pokazania. Nie, no nie mam nic. No.
Chcesz coś? Już tak patrzysz co chwilę. Byś coś chciał. No, on się sam łazi, nie wiem co robi. Dobra, tak więc to było na tyle. Tak więc nie lubię tego materiału, proszę o nie komentarz łapę w górę. Kto chce ten film do ulubionych, kto nie zasubskrybował mojego kanału, może zrobić to teraz. I to by było na tyle. Następny mini vlog albo w niedzielę przed wyjazdem.
Chcesz coś?
Co?
Chcesz coś?
No nie, a ty?
Nic.
No, która, która jest godzina? dwunasta siedem.
Chcę, chcę kosić, ale...
Na placu?
Ale po prostu miejscami tak pod krzokami mokro trawa.
No jest mokra trawa, no.
To mała kosiarka by tego nie zdała.
Mokra trawa.
Co to ma za wylot? Katowice, Polska, pije, pije,
Bilet, nie?
przyleci. Dallas, zaraz jedziesz.
No.
O, kokpit, terminal B N. Linie lotnicze, lot, Polska, czas podróży.
No, dobra, na wszystkim cześć.